Witam serdecznie, trygon Ziemi na moim kanale, Byki, Panny oraz Koziorożce. Zapraszam do czytania tygodniowego od dwudziestego piątego września do pierwszego października. Sprawdzimy energię na ten tydzień, pracę, finanse, uczucia oraz zdrowie. Przypominam, kochani, że czytanie jest ogólne, dlatego nie musi rezonować z każdym z Was. Jeżeli macie ochotę na czytania prywatne, zapraszam do kontaktu. Adres e-mail znajdziecie w opisie pod tym filmem. Wykonuję czytania z odpowiedziami na Wasze pytania, czytania partnerskie, miłosne, miesięczne oraz roczne. Wykonuję również rytuały oczyszczające, przyciągające miłość, finanse. Pracuję z oczyszczeniem czakr i najbliższe będę wykonywała dwudziestego dziewiątego września podczas pełni w Baranie. Liczba miejsc ograniczona, także kochani, zapisujcie się od razu do kontaktu. I robię bransoletki z naturalnych kamieni ze znakami zodiaku na zamówienie. W dziale Karty Społeczność na moim kanale znajdziecie pełną ofertę. Zamieściłam tam zdjęcia wraz z opisami. Warto sobie przeczytać, dopasować odpowiedni kamień dla siebie. Wówczas będzie Was chronił jak osobisty amulet. No i zobaczmy, kochani, czytanko tygodniowe, dwudziestego piątego września, pierwszy październik, byki. Co dla Was, moje kochane byczki, w tym tygodniu? Moi drodzy, Wy tu widzę tęsknicie za osobą z przeszłości, za Waszą bratnią duszą. Tutaj jest tak jakby <clears throat> tęsknota za uczuciem, tak? Możecie czuć się samotni, możecie od jakiegoś czasu być singlami. Już ta samotność zaczęła Wam doskwierać, czujecie, że najwyższa pora się na kogoś otworzyć. Jesteście jakby gotowi na to, tak? Mam wrażenie, że przeszliście transformację w karcie śmierci, to jest jakby odrodzenie, poczucie się na nowo dobrze ze sobą, z własnym ja i jesteście gotowi przyjąć bratnią duszę. Tu się może ktoś taki pojawić w tym tygodniu. To może być ryba, rak, skorpion, ktoś może mieć ascendent na swoim wykresie urodzeniowym, tak, bądź księżyc lub słońce w tym znaku. Ale kochani, bardzo uczuciowa osoba może przyjść do Was. Wy się będziecie znać z poprzedniego wcielenia, bądź w tym życiu kiedyś tam, nie wiem, zetknęliście się, byliście razem, albo byliście przyjaciółmi, nagle się spotykacie i jakby uczucie zaczyna się tutaj rodzić, tak? Czujecie, że z tą osobą coś Was łączy, jesteście połączeni energetycznie i chcecie wyruszyć w jej kierunku. Tutaj mi się pokazuje spełnienie w uczuciach, jakaś relacja z przeznaczenia. To po prostu spadnie na Was jak grom z jasnego nieba. To będzie osoba z przeznaczenia. Jeżeli wcześniej ją manifestowaliście, prosiliście górę o wsparcie, tutaj tak jakby ta góra przychodzi, tak? I tak jakby wcześniej byliście już przygotowani na to spotkanie, a ono teraz będzie miało taką swoją kulminację. Czyli jest spotkanie, jest rozmowa, jest połączenie na poziomie duchowym przede wszystkim. Wszystkie aspekty duchowe tutaj będą ze sobą rezonować. Wy będziecie czuć, że jesteście sobie przeznaczeni, że macie pewną misję do wykonania na tym świecie i los was po prostu ze sobą połączy.
Tutaj jeśli chodzi o pracę, kochani, widzę jakąś rodzinną firmę bądź rodzinną atmosferę w miejscu pracy. Bardzo dobre perspektywy na przyszłość, możecie się rozwijać. Natomiast, kochani, jeżeli liczyliście na jakiś nowy projekt, on może być troszkę przesunięty w czasie, bo mi się coś pokazuje, jakby nie było teraz dla Was dostępny, ale po prostu będzie jakaś obsuwa czasowa. W późniejszym terminie coś się zadzieje. Może czekacie też na jakieś pieniądze z projektu, który wcześniej wykonaliście. Ktoś Wam obiecał, że one będą teraz, ale no tak jakby mm, tych pieniędzy jeszcze nie ma, być może projekt jeszcze nie został zaakceptowany. Coś takiego mi się tutaj zarysowało. Natomiast nie martwcie się, to przyjdzie. Troszkę później, ale przyjdzie, tak? Także tutaj nie ma co się stresować na zapas. Czasami tak jest, że po prostu pewne rzeczy są odwlekane w czasie, ale nie mam czegoś takiego, żeby tutaj w ogóle coś do Was nie przyszło, tak? To po prostu będzie, ale później. Zdrowotnie, kochani, pokazała nam się karta wieży. To są problemy z układem kostnym, z kręgosłupem i ze stawami, także na to w tym tygodniu zwróćcie proszę uwagę. Karta wyroczni dla Was. Poddaj się bóstwu. No właśnie, kochani, jak macie jakiekolwiek problemy, zawsze poproście górę o wsparcie i to wsparcie przyjdzie. Patrzcie na znaki, patrzcie na drogowskazy, tak? Wszystko we wszechświecie ma swój czas, swoje miejsce, trzeba po prostu być uważnym. Życzę Wam, kochani, udanego tygodnia. Zapraszam do czytań prywatnych. No i na rytuały podczas pełni piątkowej w Baranie. Liczba miejsc ograniczona, także czekam na Wasze maile. Kolejny znak panna. No i zobaczmy, panienki. Na pełnię mieliście cudowne czytanie. Zobaczymy, co teraz się dla Was pokaże. No, tutaj jakieś uczucie, kochani, uczucie z przeznaczenia. Coś, co było ukryte, coś, co nie do końca było pewne i nie wiedzieliście, czy to się w ogóle zrealizuje. Tutaj przychodzi ryba, rak, skorpion do waszego życia. Może też być koziorożec bądź strzelec. Jest połączenie. Wy jesteście bliźniaczym płomieniem, wy tak jakby jesteście już odgórnie sobie przeznaczeni, wy poczujecie to flow. Być może na tę osobę dłużej czekaliście, być może ta osoba była w innym związku, musiała najpierw coś zakończyć, bo tu mamy sprawiedliwość, tak? Sprawy karmiczne, sprawy sądowe, jakiś podział majątków, załatwianie czegoś, ale tutaj macie miłe spędzanie czasu. Być może w tym tygodniu też z tą osobą się spotkacie, połączycie, poczujecie takie fajne flow, poczujecie, że oboje ładujecie się wspólnie energią, tak jakbyście dla siebie byli powerbankiem. Czyli jedna osoba przytula drugą i czujecie, że to jest właśnie to, że z tą osobą możecie góry przenosić, dla tej osoby możecie wszystko zmieniać. Tu mi się pokazuje, kochani, w ukryciu ciąża. Ktoś może tutaj faktycznie zajść w ciążę. Jeżeli planujecie, cudowna informacja, jeżeli nie wiadomo, co z tym zrobić.
Trzeba po prostu wcześniej, kochani, też pomyśleć, zanim się przejdzie do działania, jak to, jak to mówimy. Na kanale, na kanale nie możemy tarociści mówić pewnych słów, także tutaj też no, trzeba się czasami ugryźć w język. Ale wiadomo, o co chodzi, tak? I tutaj też mamy, kochani, bardzo mocno raka i rybę. Może macie z taką osobą do czynienia. To jest ktoś, kto Was będzie wspierał. W ogóle tutaj w przesłaniu widzę cudownych ludzi wokół Was, którzy Was wspierają. Macie takich przyjaciół, macie dobre dusze, które gdzieś tam są przy Was i zawsze będą Was chroniły, tak? Czy tu na ziemi, czy już w postaci aniołów, ale macie wsparcie odgórne. Praca, finanse cudownie, słońce, wzrost finansów, podwyżka, tutaj może być otrzymanie upragnionej pracy, awansu. Kochani, bardzo pozytywne energie, będą klienci, będzie się biznes rozwijał. No jeśli chodzi o pracę, macie cudowną energię. Jeśli chodzi o zdrowie, tutaj karta gwiazdy. Ona pokazuje względnie dobre zdrowie, jedynie warto zwrócić uwagę na ręce, dolegliwości płuc i oskrzeli. Natomiast jeśli chodzi w ogóle o karty tarota, to jest jedna z lepszych kart, jeśli pytamy o zdrowie. I zobaczmy, kochani, kartę wyroczni. Jesteś wystarczająco dobry, dobra. I też panna, także kochani, wszystko z Wami rezonuje cudownie. Jeśli macie ochotę, zapraszam do czytań prywatnych, na rytuały podczas pełni w piątek dwudziestego dziewiątego. Idealny dzień, bo piątek jest dobry na rytuały miłosne, a teraz robimy trzy w jednym, oczyszczamy energię, przyciągamy miłość i finanse. Liczba miejsc oczywiście ograniczona, także zapisujcie się od razu. I sprawdźmy jeszcze, co u koziorożców. Moi drodzy, tutaj tak, dwie ścieżki do wyboru, dwie możliwości. Przede wszystkim praca na pierwszy rzut oka mi się tutaj rzuca na pierwszy plan. Spełnienie zawodowe, jakiś możliwy awans, bo to jest awans, podwyżka, przeniesienie na lepsze stanowisko. Może to być praca zdalna, możecie otrzymać jakąś pracę za granicą również. Was jest dużo na kanale, więc ja tu mogę dużo historii z tego wyczytać, ale przede wszystkim to jest ruszenie do przodu. Jeżeli był impas, zastój, nic się nie działo, tak jakby w tej pracy wszystko zaczyna ruszać do przodu, tak? Macie nowe możliwości, nowe perspektywy, zależy tylko od Was, czy Wy po to sięgniecie. Bo ja zawsze mówię, że dostajecie denar od losu. Czy Wy go zakopiecie w ziemi, roztrwonicie, czy też pomnożycie, no to to już zależy od Waszych decyzji, tak? Także łapiemy perspektywy, łapiemy srokę za ogon i idziemy z prądem. Także tu, kochani, bardzo ładne energie na pracę, praca z pasją w ogóle, no praca z miłości wykonywana, a z kielichów to jest po prostu zakochanie. Też może być zakochanie w pracy. Może ktoś Wam się w pracy podobać, tak? Możecie się zakochać. Tutaj widzę przy Was w ogóle mocno energię raka i ryby.
Jest też wodnik, <coughs> przepraszam, prawda. Prawda, także kochani, tutaj ewidentnie pokazują mi się takie znaki, będą Wam bardzo sprzyjać w tym tygodniu, ale w pracy widzę również romans, kochani, także tutaj, no, jeżeli jesteście singlami, no to okej, tak, jeżeli ta osoba również jest wolna, fajnie, chociaż w pracy lepiej nie wchodzić w romanse, lepiej to gdzieś poza pracą załatwić, ładnie mówiąc. Natomiast, kochani, tutaj jeżeli ktoś ma związki, no to faktycznie ten romans może sprawić, że relacja będzie wisiała na włosku, tak? I tym samym można kogoś zranić, także tutaj trzeba się dwa razy zastanowić, zanim się w taki romans wejdzie. Ktoś Was może mocno kusić, ktoś Was może tutaj e, gdzieś tam, nie wiem, brać na to pokuszenie, tak? E, podrywać, flirtować, ale no po prostu uważajcie, bo jeżeli Wy kogoś macie, bądź ta osoba, to żeby kogoś tam nie zranić w tle, tak? Wiadomo. E, tutaj, kochani, też przede wszystkim widzę, że będzie chciała do Was uderzyć osoba z przeszłości. To może być lew bądź strzelec, natomiast Wy się dwa razy zastanówcie, bo ta osoba z przeszłości pokazuje mi się troszkę dziwnie w kartach. Jakby chciała tylko waszych tak jakby protekcji, waszej pomocy, nie wiem, żebyście w czymś jej tam pomogli, może finansowo, może zawodowo, tak, wybić się, ale to tyle. Tutaj nie ma uczuć. Tutaj tak jakby troszkę egoistycznie ta osoba będzie do Was podchodziła yy, i tylko ma taki zamiar, żebyście jej w czymś pomogli, wykorzystać wasze, nie wiem, doświadczenie zawodowe, wasze protekcje, wasze jakieś znajomości, kontakty i tyle. Także, kochani, zwróćcie na to uwagę. Nie słuchajcie też wszystkich, bo każdy pięknie potrafi mówić, a, a później przychodzi do czego tak i czujemy się wykorzystani. Zdrowotnie kręgosłup, kochani, serce, tego typu sprawy, stres. Przede wszystkim nie pijcie za dużo kawy, tutaj jakieś używki, energetyki mi się pokazują, no po prostu unikajcie tego typu rzeczy. No i karta wyroczni, problem osobisty znajduje rozwiązanie, tutaj mamy raka. Także ten rak faktycznie nam się dwa razy pokazał, może jakiś raczek będzie Wam tutaj sprzyjał w tym tygodniu. Przypominam, że w piątek dwudziestego dziewiątego robię rytuały podczas pełni w baranie, oczyszczanie, przyciąganie miłości, finansów. Liczba miejsc ograniczona, także zapraszam do kontaktu. No i jeżeli macie ochotę na czytania prywatne, również piszcie do mnie. Zrobimy czytanko i sprawdzimy, co też może się zadziać. Wszystkiego dobrego, kochani, cudownego tygodnia.